Pierwsze wirowanie za prawą ręką. Raz, dwa, trzy. Drugie unoś nogi i brodę do klatki piersiowej. Raz, dwa, trzy. Trzecie, zepnij brzuch i pośladki, dłonie ułóż pod pośladkami, kciukami do przodu, brodę przyciągnij i odchylaj do tyłu. Raz, dwa, trzy. Czwarte, unosisz tułów, odchylasz głowę i ściskasz uda. Raz, dwa, trzy. Piąte. Raz, wydech. Dwa, wdech i trzy.